Jak jesteście ciekawi, jak wygląda S H B dwadzieścia wewnątrz, od środka, to możecie sobie tutaj elegancko zobaczyć. To jest S H B zamontowane do sześć dwadzieścia u naszego klienta. Właśnie kończymy ostatnie szlify. Naczynie przeponowe, sterownik to wiadomo. Tutaj podłączenie elektryczne razem z ręcznym sterowaniem temperatury, pompa obiegowa, zawór trójdrogowy. Jak to jest wszystko zrobione, możecie sobie zobaczyć na własne oczy. Moim zdaniem bardzo, ale to bardzo przyzwoicie. Gdybyście mieli jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Tutaj możecie zobaczyć, to jest zabezpieczenie prądowe kabla grzejnego, który jest do rury K V R odprowadzającej skrąpliny z jednostki zewnętrznej. Tak wygląda reszta S H B dwadzieścia od środeczka, wymiennik. Możecie sobie zobaczyć resztę wspaniałości i pyszności. Tu gdybyście chcieli zobaczyć, o, troszkę światła na to rzucę. Możecie sobie zobaczyć tutaj całość, która jest. A jeszcze za momencik zobaczycie, jak odkręcę jeszcze tutaj. A tak wyglądają połączenia elektryczne już po zdemontowaniu tej osłony. Zwróćcie uwagę, jak to jest fajnie i porządnie tutaj wszystko pooznaczane. Podoba mi się to. Lubię.